Witam serdecznie, moi drodzy, w ten wspaniały, moi drodzy, piąteczek, piątunio, tak? Moi drodzy, i co wspaniałego się znowu wydarzyło w naszej rzeczywistości? Na samym początku chciałem wam bardzo podziękować za mnóstwo, mówię, materiałów, które sami mi podsyłacie, za mnóstwo ciepłych słów, za mnóstwo pytań, za wiele wspaniałych rozmów. Wiecie, no fajnie jest, wiecie, porozmawiać z osobami, które gdzieś mają podobne poglądy i dzielą się swoją perspektywą, dzielą się swoimi doświadczeniami, dzielą się swoimi przeżyciami, swoimi emocjami, swoimi właśnie sytuacjami, które ich spotkały. Jest to, wiecie, dla mnie też to jest spoko, bo mogę coś porównać ze swojego życia, mogę do czegoś się odnieść, mogę coś podpowiedzieć. Tak jak sami wielokrotnie mnie o to prosicie, bardzo się cieszę z tego powodu. I moi drodzy, zobaczcie, co się dzieje. Obecnie dzieje się coś takiego, że jedni drudzy, jedni ludzie, jakby to powiedzieć, przestają zauważać drugich, no i że jedna narracja ludzi ma swoją, w sensie, przepraszam, jedna grupa ludzi ma swoją narrację, a y, druga grupa ludzi ma y, swoją narrację. No i zobaczcie, do tej pierwszej grupy, która uważa się za y, rządzących, za tych, którzy o nas dbają, za tych, którzy działają ku, wiecie, w imieniu naszego dobra, w imieniu naszych, y, naszej lepszej przyszłości, naszego lepszego jutra. Zobaczcie, u nich narracja jest cały czas taka sama i nie zmienia się, nie? Oni cały czas to samo, zamykamy, bójta się, bójta się, zamykamy, zamykamy, nie? No a zobaczcie, co się stało od perspektywy, nie od perspektywy, tylko od momentu tego góralskiego weta, gdzie wszyscy przedsiębiorcy w całej Polsce zjednoczyli się i zaczęli otwierać lokale w całej Polsce, nie tylko w jednym, w jednym miejscu, w jednym zakątku, tak? Co więcej, przedsiębiorcy zaczęli, moi drodzy, robić różnego rodzaju relacje z takich otwarć, z takich wizyt policji, z wizyt sanepidu oraz z innych to niespodziewanych odwiedzin. No i teraz zobaczcie, skoro ludzie przychodzą normalnie do restauracji, są zastraszani, wjeżdża sanepid, wjeżdża policja, albo ostatnio jeszcze widziałem, słuchajcie, na logikę, zobaczcie, jak, jak to musi być, wiecie, zmanipulowane, jak bardzo chcą nas kontrolować, że wysyłają nagle, wiecie, strażaków, że strażacy sprawdzają, czy gościu ma dobre gaśnice tam i tak dalej, albo, moi drodzy, wysyłają nadzór budowlany, jakieś inne służby, no bo policja już nie wystarcza, no bo słuchajcie, na policję każdy ma paragraf. Tak samo dzisiaj widziałem na jednym z profili, gdzie udostępnił pan informację od pracownicy sanepidu, która udostępniła wytyczne, jak mają się zachowywać, co mają robić i jak mają ludzi stresować. No zobaczcie, gdyby to było faktycznie tak, jak oni mówią, no to no, no każdy by się gdzieś tam o siebie dbał, bał o swoją, wiecie, gdyby faktycznie ludzie leżeli na ulicach i tak dalej, no to każdy, wydaje mi się, że ze zdrowym rozsądkiem siedziałby na chacie i by naprawdę no nie, nie robił cyrków, nie? Gdzie tutaj od samego początku, od marca tamtego roku, gdzie też od razu mówiłem, że to jest, jest gruby wałek, no nic się nie zmieniło, cały czas jest straszenie, cały czas jakieś, wiecie, dziwne cyfry, dziwne dziwne dane i tak dalej. Gdzie na podstawie nawet tych ich danych można stwierdzić, że no, zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda. No i teraz y, oni już otwierają, zobaczcie, teraz już narracja, dzisiaj było jakieś posiedzenie rządu, że oni już otwierają, już można tam pięćdziesiąt procent kino, można wpuścić pięćdziesiąt procent ludzi do kina, w sensie połowa miejsc y, dostępna w kinie, w różnych tam innych y, siłowniach, jakieś tam inne już widziałem y, ich y, mądre wpisy po dzisiejszej tej konferencji, ale słuchajcie, to się nie stało dlatego, że, że nie wiem, że spadły zachorowania, albo że coś się zmieniło, nie wiem, że oni teraz chcą coś naprawiać, nie? To się stało dzięki wam. To się stało dzięki wam, że zaczęliście też to otwierać mimo straszenia i konsekwencji. Mimo, wiecie, od razu sanepid, policja, mandaty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jednak mm, świadomość ludzi poszła tą dobrą stroną. No i każdy zaczął brać odpowiedzialność za to, co robi, za to, czym się zajmuje, za swoje życie, za, za to, za to, jak chce żyć, o, za to, w jaki sposób chce przeżyć resztę życia i za to, w jaki sposób chce żyć tu i teraz, tak? No bo moi drodzy, mm, każdy ma swój rozum, każdy ma, każdy może sprawdzić wszystkie informacje sam, każdy może iść po sznurku za pieniędzmi, skoro jakiś tam, załóżmy, nasz czołowy doktor od różnego rodzaju specjalnych substancji, które mają poprawić nasze zdrowie, możemy zweryfikować, czy taki pan bierze jakiś hajs, słuchajcie, od korporacji, dla kogo pracuje, skąd przelewy i tak dalej. Śledźmy pieniądze, słuchajcie, i wszystko wyjdzie. Różnego rodzaju dofinansowania, kto za co bierze hajs, kiedy są jakie zmiany. Zobaczcie, teraz już, no mówię, te, mm, Unia już wydała, a nawet wydała Unia dyrektywę, jakaś było trzy dni temu jakieś ich spotkanie tam, że szczepienia są dobrowolne. To już pewnie też w internecie krąży, już widziałem nawet przetłumaczone na polskie, że moi drodzy, szczepienia są dobrowolne i nie można nikogo do nich zmusić. W jakiejś firmie dzisiaj jeszcze widziałem też, przeprowadzono badania na właśnie, jak to powiedzieć, na odporność stadną, jak to powiedzieć właśnie. No i wyszło, że tam na tysiąc dwieście pracowników, siedmiuset czy iluś tam, moi drodzy, już było odpornych. Słuchajcie, już przeszło to, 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 ten straszny, straszny, słuchajcie, zabierający życie, yy, tą straszną chorobę przeszli, przeżyli i mają ciała, słuchajcie, mają krwinki, mają odporność, dziękuję. Ponad tam chyba było prawie sześćdziesiąt procent bodajże, a reszta elegancko też nic im nie było, tak? Więc moi drodzy, każdy ma swój rozum, każdy powinien sprawdzać i każdy widzi, co się dzieje, każdy widzi, każdy dostrzega. No i zobaczcie teraz dalej. Wszystkie panie, które tak chętnie z sanepidu policjanci i panie z sanepidu, które tak rzeźko i chętnie sypały mandatami po trzydzieści koła a i, ma, i mandatami, wiecie, za brak zasłaniania tam załóżmy twarzy i tak dalej, no to wszystkie sprawy są przegrywane. Sądy, słuchajcie, wszystkie sprawy na sprawę, na stronę ludzi. I teraz zobaczcie, ludzie, którzy będą chcieli jakieś teraz, nie wiem, te mniejsze firmy powiedzą, no zamknęli, kazali nam zamykać. No to sąd powie, słuchaj, nie było żadnej ustawy, no zamknąłeś, to zamknąłeś, twoja, twój problem, tak?
A moi drodzy, no każdy mm, wie, jak to się zaczęło i w jakim kierunku to zmierza, tak? No już jesteśmy, już trochę się znamy wszyscy tutaj na tym kanale moim. No i każdy widzi, w jaką to stronę zmierza, więc słuchajcie, no to wszystko zależy od nas, to ja to mówię tu od początku. Mamy dwie drogi, słuchajcie, jedni straszą, jedni tam straszą, też ludzie, którzy tam mówią oczywiście o tych różnych rzeczach podobnych jak ja, ale no część ludzi straszy, a część ludzi nie straszy, więc to od was zależy, od kogo chcecie słuchać, czy straszenia, czy, czy wiecie, czy jakieś, nie wiem, czy obiektywnego spojrzenia, dzięki któremu możecie po prostu pracować nad sobą, dzięki któremu możecie zweryfikować sobie wasze życie, wasze spostrzeżenia, wasze myśli, to co wy czujecie, to co wy uważacie, to co z wami rezonuje. No i sami się możecie zastanowić i odnieść do tego, czy chcecie mm, żyć z perspektywą, że może się wydarzyć coś strasznego, wiecie, że będą wszystkich, wszyscy będą musieli te super substancje przyjmować, co już jest, no, jakby to powiedzieć, no niemożliwe, no bo sama Unia powiedziała, że nieobowiązkowe są i nie mogą być żadne, jakby to powiedzieć, restrykcje wobec osób tych, których, które nie, nie, nie wezmą udziału w tym eksperymencie, tak? No bo to jest eksperyment, tak? No zobaczcie, jak ktoś ma jakichś znajomych w tych różnych domach opieki, szczególnie gdzieś tam, załóżmy w Anglii, w Stanach i tak dalej, zapytajcie się, jak ci ludzie reagują, tak? Jak ci ludzie reagują, jak się zachowują, czy wszystko jest z nimi ok. Tak samo w Polsce już jest chyba już dwucyfrowa, w sensie dwucyfrowa, dwadzieścia kilka osób już chyba wykończyło się po przyjęciu szczepionki i to tam mówię na, na tym profilu pani Justyny Sochy na Stopnopie, ona tam nawet zrobiła jakąś infolinię, że można zgłaszać właśnie te stopnopy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także no robi też robotę ta pani, y, pokazuje właśnie jak to, jakie to zbiera żniwa. No moi drodzy, wracając do nas, y, mówię, to w nas jest moc kreacji, to w nas jest miłość, to w nas jest prawda, to w nas jest światło, tak? No i światło, słuchajcie, no rozświetla mrok, także mrok nie ma tak, że nie wiem, przeniknie światło, tak? Tylko światło rozświetla mrok. I to od nas zależy, jak ten świat będzie wyglądał w przyszłości, to od nas zależy, w jaki sposób go wykreujemy, w jaki sposób, nie wiem, zrobimy korektę planu, w którym, załóżmy, uczestniczyliśmy, jak pomożemy, załóżmy, y, rozwinąć się naszej planecie, jak połączymy się z naszą planetą ponownie i będziemy żyli w jednym wielkim ekosystemie, no bo zobaczcie, my jesteśmy wszyscy połączeni, wszyscy ludzie na Ziemi są połączeni, jesteśmy, moi drodzy, jednością jesteśmy, moi drodzy, i jeżeli, nie wiem, no robisz krzywdę bliźniemu, robisz poniekąd krzywdę sobie, więc o to chodzi, żebyśmy zrozumieli pewne procesy, abyśmy przeszli pewne procesy razem, abyśmy pokazali właśnie całemu temu śmiesznemu systemowi, że zaczynamy myśleć, zaczynamy brać odpowiedzialność za swoje życie, zaczynamy się edukować, zaczynamy sprawdzać, zaczynamy weryfikować to, co jest nam podawane przez te różne specjalne środki do omamiania nas i do manipulacji, no bo to są, wiecie, drukowane dane, drukowane dane, które na zawołanie widzicie media, wszyscy Jedynka, T V N i tak dalej, PiS, P O, niektórzy dalej mają, wiecie, myślą, że teraz jak, jak nie wiem, na przykład y, dojdzie jakiś inny pan do władzy z innej partii, teraz będzie super. No nie, no słuchajcie, no to jest da-, w dalszym, w dalszym, w dalszym ciągu to jest teatr, tak? To nie chodzi, mówię PiS, P O i tak dalej, tak? Tak samo religie, taka, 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 taka. No oni są wszyscy w jednej grupie, słuchajcie, oni są w je-, w jednej wszyscy bandzie, w jednej grupie, no. No nie wiem, no każdy widzi, co się dzieje i każdy widzi, każdy czyta, każdy rozumie, każdy obserwuje. I chodzi o to, żebyśmy, moi drodzy, wykreowali ten pozytywny scenariusz, taki jaki my chcemy, to co jest w zgodzie z nami, pokój, harmonia, miłość, wspólne dobro, tak, że nie wiem, mam coś więcej, mogę się z kimś podzielić, tak, to i tak wszystko, słuchajcie, jesteśmy jednym, jednym ekosystemem i nie wiem, no damy komuś, załóżmy kilo mąki, to ta mąka do nas później też wróci, bo może, nie wiem, za rok, za dwa, za trzy, kurde, nam braknie tej mąki i wtedy, wiecie, powiemy, kurde, gdzie ta mąka? No i nagle ktoś zapuka, powie, ej, kurde, zobacz, dostałem tu z pracy więcej mąki, proszę, nie? I wiecie, no tylko się uśmiechniemy, no bo powiemy, kurczę, działa, nie? Oczywiście taki przykład tylko. I tak samo jest to, co jeżeli w, spok- w środku jesteśmy, słuchajcie, spokój, harmonia, przeprowaciliśmy dużo swojej, y, załóżmy, przeszłości, przepracowa- prze- przepracowaliśmy jakieś rzeczy, które mi, nam w przeszłości gdzieś zaszkodziły, mieliśmy jakieś żale, mieliśmy jakieś, wiecie, wypominania, jakieś negatywne sytuacje, które się za nami y, ciągnęły. Jeżeli odpuścimy, zostawimy ten plecak z tymi kamieniami z tyłu, to słuchajcie, te, obiecuję wam, w sensie obiecuję wam, tak będzie, że te bieżące wydarzenia, które gdzieś, nie wiem, będą do was docierały, jakieś takie, wiecie, niech będzie negatywne, nie do końca korzystne informacje, które gdzieś tam będziemy spotykać na swojej drodze dalej, bo to nie jest tak, o dobra, teraz już jestem super i teraz już ha, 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 nie? Nie, no cały czas gdzieś tam te, wiecie, jakieś, mm, jakby to powiedzieć, o, widać kłodę? Widać. Jakieś kłody pod nogi będą nam się wywalały, ale to od nas zależy, jak na to zareagujemy. Możemy powiedzieć, o nie, znowu, znowu, znowu. No i mówiąc znowu, sami to dalej napędzamy, tak? A mm, dzięki takiej kłodzie możemy się czegoś nauczyć, możemy się rozwinąć. Traktujmy to jak mm, trampolinę, tak? Że trampolina, coś, jakiś problem, niech to będzie trampolina do wybicia się na kolejny poziom, bo to od nas zależy, jak zareagujemy w jakiejkolwiek sytuacji, czy to będzie dotyczyło nas samych, naszego otoczenia, jakiejś jednej osoby, jednej sytuacji, tak? W nas jest moc, w nas jest światło, w nas jest harmonia. Od nas zależy, jak reagujemy. Od nas zależy, w jaki sposób mm, dajemy, bądź też nie, wpływać, wpływać informacją z zewnątrz do naszego wnętrza i w jaki sposób sobie z tym, jakby to powiedzieć, radzimy, przerabiamy. Najlepiej byłoby cały czas być w pozycji, stać w pozycji obserwatora, tak, że to okej, widzimy, że coś się dzieje i nie reagować, obserwujemy, tak, dalej robimy swoje, mamy swój plan, mamy swój jakby taki, wiecie, mindset, plan w głowie, który po prostu realizujemy i te informacje, jakby to powiedzieć, z zewnątrz, albo nam, jeżeli nam nie pomagają, to nie pozwólmy, żeby nam przeszkodziły, tak?
Pewnie, że czasem jest coś fajnego, dobrego usłyszeć i nas to podbija, tak? Podbija nasze wibracje i tak dalej, jakaś informacja z zewnątrz. Ale tak jak mówię, jeżeli sami z sobą żyjemy w harmonii, w spokoju, w ciszy, jesteśmy świadomi tego, co się dzieje, wiemy, dlaczego czujemy, czujemy, wiemy, widzimy, dlaczego niektórzy zachowują się tak, a nie inaczej. No i widzimy te schematy, w których może byliśmy sami, z których udało nam się wyjść i dlatego wiemy, jak ta osoba, dlatego ta osoba tak, nie wiem, reaguje albo tak się czuje, tak? Więc moi drodzy, słuchajcie, jednoczymy się, żyjemy we wspaniałych czasach, gdzie ludzie się jednoczą, gdzie ludzie zauważyli, dostrzegli dzięki temu wszystkiemu, że to w nas jest siła, w nas jest moc. Bo mówię, to wszystko, co się teraz dzieje, otwieranie tych lokali, te, mówię, jakby to powiedzieć, dla mnie to jest, mówię, takie niezrozumiałe te, mówię, obstawy policji, jak we Wrocławiu jest ten klub Bugi bodajże, to słuchajcie, tam wczoraj oglądałem relację, znowu stoi, słuchajcie, dwudziestu policjantów, nikt nie chce powiedzieć, czemu oni tu stoją, blokują typowi wejście do lokalu. No i to, to nie jest normalne, że nawet nie mogą podać przyczyny. Stoją koło siebie, wiecie, tam już widziałem te filmiki, tam niektóre, niektórzy tam nieźle byli też po, <clears throat> powykręcani, bo tam po oczach naprawdę, słuchajcie, no, policjanci byli mm, odpowiedni ludzie na odpowiednim miejscu, mi się wydaje, tacy, wiecie, nie za bardzo, za dużo się nie odzywali, no i robili tam swoje, nie? No i tak samo na tym pasażu Niepolda też widziałem w Wrocławiu, jeden chłopak jakiś stoi, a dziesięciu policjantów, słuchajcie, przeczepują go i tak dalej, bo nie miał, nie miał maski. Oczywiście godzina wieczorna, no i chodziło, żeby dać przykład, że tak, że na Niepolda się nie chodzi, tak? No, przykre to jest, że policja, nie wiem, policja, że straż się teraz tam wmieszała w jakieś te inspekcje i tak dalej, że ci ludzie nie widzą, bo ci ludzie, tak jak ktoś powiedział, słuchajcie, rok, dwa, trzy, wszystko się zmieni, a twarze, jakby to powiedzieć, i czyny, które dana osoba zrobiła, no pozostaną, tak? Każdy będzie pamiętał, jeżeli, nie wiem, ktoś komuś przez kogoś stracił, nie wiem, biznes, dorobek życia, bo jakaś pani z sanepidu przyszła, on się akurat wystraszył, trzydzieści koła dostał tego i, i, i wiecie, no dużo osób tam miało jakieś, wiecie, no ciężkie, depresyjne stany, z których nie każdemu udało się wyjść i to nie załatwił ich, wiecie, ten bardzo mm, groźny, jakby to powiedzieć, wirus, tylko konsekwencje braku odpowiedniej płynności i dostępu do określonych dóbr, które już mieliśmy, tak? To była przyczyna. Więc, moi drodzy, mm, widzicie, że te sytuacje, które do nas przypływają, zobaczcie, że wiecie, no musimy robić coś, co w ogóle z nami nie rezonuje, tak, a przepraszam, taka jest narracja, oczywiście nic nie musimy i nikt tak nie robi, ale no starają się tylko mm, jeden, jakby to powiedzieć, jedną ich główną drogę interpretacji narzucać wszystkim. No czy to jest w porządku, też każdy sobie może odpowiedzieć, tak jak mówię, kto zaczyna myśleć sam, to się w ogóle od tego y, odcina, skupia się na swoich celach, na swoich y, marzeniach, celach, na swoich, jakby to powiedzieć, procesach, które chce przepracować i Żadna informacja z zewnątrz nie jest w stanie tego, jakby to powiedzieć, zaburzyć, wywołać jakiejś negatywnej emocji, bo o to im chodzi. Oni się żywią negatywnymi emocjami, strachem, lękiem, frustracją, gniewem, więc proces transformacji zaczyna się w nas samych, tak? To, co w środku, to na zewnątrz, moi drodzy. I bardzo mnie to cieszy, że ludzie na całym świecie zaczynają się ogarniać, słuchajcie, że widzą, że ta władza, która od wielu lat na całym świecie starała się utrzymać wszystkich w ryzach, sypie się, ujawniają się, to się wszystko rozsypuje. Gruchnie niedługo, moi drodzy, jak nie wiem, ale bardzo fajnie będzie się to, wiecie, obserwowało, że ludzie będą darzyli siebie większą miłością, akceptacją. Będziemy po prostu się lepiej zachowywać między sobą, tak? Bo to o to chodzi. Chodzi o to, żeby każdy to zrozumiał w sobie, żeby każdy to przepracował i żeby każdy miał tą drogę w środku już zapisaną, tak? No bo jeżeli, tak jak mówię, ktoś przyjedzie na białym koniu, zrobi coś za nas i tak dalej, no to w ludziach pozostanie to, załóżmy, te nieprzepracowane emocje, z których, z którymi nie mieli okazji się skonfrontować i to za jakiś czas odbije znowu, tak? No, no i na zakończenie jeszcze powiem, że zobaczcie, też sobie nie wyobrażałem tego, jak to będzie wszystko wyglądało, no bo tutaj, wiecie, dalej, e, dalej ta sprawa jest taka, że będzie ten, jakby to powiedzieć, nie że rozłam, ale że no jedni będą wierzyli dalej w, w system, a drudzy pójdą inną linią czasową. No i do tego to chyba wszystko zmierza, tak? No bo tak to czuję też. Więc moi drodzy, każdy jest odpowiedzialny za siebie. Każdy jest odpowiedzialny za to miejsce, w którym się teraz znajduje, poprzez rzeczy, które zrobił w przeszłości. Więc to, co zasialiśmy, zebraliśmy. I teraz też od nas zależy, gdzie się znajdziemy, co zrobimy, jaką drogę wybierzemy dla siebie i dla swoich, dla siebie, tak? Jaką drogę wybierzemy dla siebie i czy będziemy żyli w strachu, czy będziemy żyli w miłości, tak? Więc moi drodzy, pozdrawiam wszystkich. Do następnego razu i wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo, że jesteście. Pozdrawiam.